Hello?
Witam. O zdrowie pytam. Moi Państwo, ostatnia blaszka, ostatni kawałek. Będzie unboxing, będzie na żywca. Uwaga. To jest w waszych podłużnicach. Taki towar. O. Tak wygląda podłużniczka. Tutaj mamy wszystko spuchnięte. Będziemy to kuć. Tu klasyka. Tak jak z tamtej strony trzeba będzie robić nakładkę, bo już jest perforacja na wylot. O, gdyby ktoś się zastanawiał, jak to wygląda końcówka, to wygląda to tak. I tu schodzi tak pasek w dół. I tu są zgrzewy. Tutaj jest. I później jest przejście łukiem w tą stronę. I tu się kończy. Przechodzi tutaj w ten tył. Kształt bardzo skomplikowany. O, tak to wygląda. Było próbowane, macane od środka, jak to wygląda. No to tutaj było czuć całkiem, całkiem. Ale już tutaj niestety, więc pozostawianie takiego skrawka nie ma sensu. Będziemy to robić od nowa. A teraz zobaczymy, jaka kubka z tego wyszła. O, taka kubka. Położę rękę, żeby było widać. No to tego w jedną garść nie zbierzesz. Około kilograma, tak szacuję. Wszystko w środku oczywiście szarpnięte, więc czyszczenie tego nie ma sensu. Jedyna opcja – demontaż. Tak się prezentuje nadkole po wyjęciu. Wosk jest nawet miękki i się jeszcze trochę lepi. Tu kształty się nie zgadzały, więc jest masa. O. I to jest masa fabryczna.
Więc jak komuś przy, przy, przy spawaniu wychodzi szczelinka, to nie martwcie się. Jorgenu w fabryce też nie szło. No. To obijemy młotkiem. Jeśli cokolwiek z tego zostało, to będziemy to reanimować jeszcze tutaj. Ale już widzę, że tutaj brewka podłużnicy wypadnie. Tak samo tu łata duża pójdzie. W środku jak przebija się ta wewnętrzna blacha pod tym jeszcze zdrowa, więc będzie w razie czego do czego spawać otworowo, żeby to wszystko wzmocnić. O, mastyki tej fabrycznej jest tu bardzo grubo, żeby do tego się dokopać. To jest naprawdę ciężki temat, ale proponuję to wyczyścić od góry nad kole, poszukać zgrzewów i walić od góry. Szóstka wiertło. Gdzie niegdzie, gdzie jakiś grubszy komuś wyszedł tam w fabryce zgrzew, to trzeba ósemką rozwalić. A tak, szósteczka i później samo odchodzi.
One hour later.
Godzina walki, młotek, przecinak, wiertarka. Wydłubaliśmy zewnętrzne poszycie podłużnicy. O, tu wypadło to, ta pokrywka stąd. Oczywiście ruda jest wszędzie, no musicie się z tym pogodzić. T cztery nie było dla nas łaskawe. Okazało się, że ta podłużnica wychodzi tu do góry. I to jest ta pierwsza łypka, pierwszy felczyk. Niestety okazał się, okazał się mały psikus. Tak samo tutaj po młotku igłowym. Kolejna nakładka to już jest ta przykrywająca podłużnicę. Na niej stoi poduszka silnika. Też okazało się, że jest słabo. No i ten fartuch. Fartuch wygląda jak wygląda. Ale na razie muszę pomyśleć, jak dobrać się do tego wszystkiego. Wyjęcie tego to nie jest łatwa, prosta sprawa. Zgrzew jest tutaj, tu, tu. I bardzo mądre miejsce tutaj i tutaj. Więc dobranie się do tego to jest naprawdę męka. To pozostałości po wzmocnieniu tym skośnym. One idą aż tu. Jakby ktoś szukał, to tak ponad połowa zagłębienia. W pionie do góry. I to też jest ostatni zgrzew. On wychodzi aż praktycznie przy ścianie grodziowej. Z tamtej strony.
Taki mały protip dla tych, którzy sami naprawiają T cztery. Walczymy podłużnicę. Podłużnica była w piaskownicy. Popiaskowana. Tutaj mamy już odrobione dziury. Klasycznie jak to w T cztery brakowało blachy od wsparcia poduszki silnika. Dorobiona strójki. Tak samo tutaj tego felczyka brakowało, też dorobione strójki. Nadkole jeszcze nie ruszone, ten fartuch. Dalszy etap prac. Dziurka została. Robimy sobie takie coś. To tutaj wyląduje. Zostanie zaspawane. Oczywiście to trzeba pomalować. W środku podłużnica. Jak to podłużnica? Trochę czysta, trochę brudna. Tutaj było spawane na miedziuchę, bo już bez przesady blaszki dwa na trzy malować masterbondem, a później przepalać na wylot. Mija się z celem. Wosk doleci, ponieważ mamy tam dziurę, która będzie idealnie celować tutaj w całą tą naprawę od środka. Następnie jak już wrzucimy ten trójkąt, bo tak było zgnite, to taka łata. Dorzucimy coś takiego. O, jak to wrzucimy, to będzie już podłużnica gotowa. Z góry to tak wygląda. Udało się wrzucić blachę pod, pod poduchę. Tutaj zostały wywiercone dwa otwory. Tu jest dodatkowo zgrzana po wierzchu. Tam jest od spodu, udało się wsadzić lance, więc jest od spodu po długości. Tutaj mamy z góry. Tak samo te zgrzewy. Plan był inny, żeby wywalać poduszkę, ale ile tu jest zgrzewów, to aż głowa boli, więc nie będziemy tego robić. Podłużnica opiaskowana z każdej strony. Z dołu była wcześniej zrobiona, więc już jest masterbond. Tutaj jeszcze będzie dalszy etap prac. Coś wymyślimy. Na razie jest zrobiony tutaj góra, boki, dwa boki i przód. O, tak to wygląda.
A few moments later.
Podłużnica zrobiona. Tutaj poszła trójka blacha, tak jak było pokazywane, że to był trójkącik taki. Te cztery niestety było troszeczkę przegnite mocniej jak z tamtej strony. Tutaj weszła trójka. Tu odbudowaliśmy ranty. Podstawę pod poduchę. No, tam jest podstawa pod poduszkę silnika. Tutaj jest przy, przyspawany taki kawał blachy, żeby zakryć to i mieć już kształt podłużnicy. Troszeczkę się zmienia na fartuchu. Dorabiamy takie proste blaszki. Mamy już tutaj łatkę zrobioną. Tak samo tutaj zrobiona łata. Mamy dorobione kilka elementów, które brakuje. Wszystko jest dogięte. Wszystko jest dogięte, gotowe do spawania, ale niestety musimy jeszcze to zapodkładować. Bo trzeba wywiercić otwory do zgrzewu, bo tutaj, tutaj z dołu będą zgrzewy otworowe. Tak samo tutaj na tych piórkach powyginanych. Fartuch wróci na fabryczne miejsca. Trzeba go będzie delikatnie tylko podnieść do góry, żeby tutaj masterbonda wpuścić od spodu na łączenie. I będzie analogicznie jak z tamtej strony, czyli bez otworów na razie. Tu już mi nie chciało się wycinać tego wszystkiego, bo to jest zdrowe. Żeby już mi nie uciekały wymiary, żeby się nie bujać z tymi całą resztą, więc zrobimy to tak, że została ta jedna nóżka. Ona akurat jest zdrowa. Tutaj tak samo to jest wszystko zdrowe. Trzeba to wszystko poczyścić i będziemy malować. Podłużnice już są gotowe. Tu gdzie trzeba było zakryć od razu po piachu, to jest zakryte. Dołożymy tutaj masterbonda i będzie dobrze. Jeszcze trochę pyłu w środku jest, ale nie ma tyle rdzy co w tamtej. No i tak to będzie się prezentować. Podłużniczki pomalowane. Czekają na dalszy etap. A w dalszym etapie będziemy budować te wzmocnienie tutaj. Co idzie tutaj, te wzmocnienie pod zderzak, tutaj ta blacha. Tak samo jak z tamtej strony.
Udało się wyjąć to w miarę w całości. To, co by zostało już po tym, więc mamy się na czym wzorować. Ale prawdopodobnie skończy się na własnej konstrukcji. Tak chyba symetrycznie jak z tamtej strony, żeby to wyglądało już po obydwu stronach dobrze. No i jak to po, pospawamy, to przejdziemy. Taki będzie mały odcineczek z konstrukcji tego tutaj dalszej części tych fartuchów.